Ile już wiosen pani?
A ja?
Mhm.
dziewięćdziesiąt siedem.
dziewięćdziesiąt siedem! No i <laughs> jaki jest pani przepis na taką świetną formę?
Żyć i nie przejmować się teraz już.
Mhm. Żyć i się nie przejmować.
Nie przejmować, żyć. Ja patrzę, ja przychodzę tu w taki tłum, bo ja kocham ludzi.
Mhm. Mhm.
Zawsze dla ludzi pracowałam.
Mhm.
I w tej chwili patrzę na tą piękną młodzież, bo to jest naprawdę piękne.
Mhm. Wszystkiego dobrego na święta, dużo zdrówka, dużo ciepła, no i oby jak najdłużej w takiej formie. <laughs>
To widzi pan, zakupy robię, pie-, pie-, pieniądze wydaję
No tak, zakupy tak. I korzysta pani.
i korzystam, po prostu korzystam z Warszawy, bo tu
<laughs>